When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć, witajcie kochani. Nareszcie Wam mogę pokazać finał, czyli moją skończoną łazienkę. Finał całej tej metamorfozy trwała bardzo długo ze względu na to, ja Wam już mówiłam w innym filmiku, ze względu na to, że dywaniki mi nie przyszły, a chciałam już Wam pokazać całość łazienki z wszystkimi gadżetami i w końcu się udało. No długo to trwało, no ale w końcu już mam wszystko, wszystko jest zamontowane, jak widzicie, skończone, więc zapraszam Was do filmiku takiego finalnego już. Ale zanim pokażę Wam całość łazienki, to zobaczcie, jak wyglądał mniej więcej remont łazienki. Hejka kochani, nasz remont się rozpoczął, jak widzicie, usunięta została wanna, więc już nie ma odwrotu. Chłopaki to tak fajnie zrobili, żeby nie uszkodzić za dużo płytek na ścianie. Następny etap to jest usunięcie tego cokołu razem z filarkiem. Zobaczymy, jak im pójdzie. I prace posuwają się do przodu. Słuchajcie, ja tak szybko tylko pokażę, że to nie jest wcale takie proste to rozebrać. Słuchajcie, ciężko było, ale się udało. <laughs> Udało się usunąć i filarek. Zobaczcie, dziura została po filarku. Całą wannę. I udało się nie zniszczyć płytek w koło. Także jest fajnie. I teraz wzięliśmy się za blat. Zobaczcie, co wymyśliliśmy. Wymyśliliśmy marmur. Że damy pod czarną umywalkę marmur czarny. I będzie nam pięknie pasował. Teraz Pawełek osadza to na... Jak się nazywa to, co ty dajesz?
Klej do kamienia.
Klej do kamienia, tak?
O, tak to mniej więcej wygląda. To nam panowie kamieniarze zrobili dziurki pod zlew, pod umywalkę. Otwory pod umywalkę nam zrobili panowie. Tu mi mąż podpowiada, że nie dziurki, <laughs> tylko otwory.
Dziurki, dziurki, dziurki. I wjeżdżaj, i wjeżdżaj. Patrz się tu złap, o. Dobra. Dobra, opuść. Puść mi to, puść mi to. Dobra, puść, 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 na dół, na dół cały czas. Puść na dół. Dobra, kurwa. Dobra, odbijamy.
No pięknie wam to chłopaki poszło. Super. Wydaje mi się, że te dwa składniki są najlepsze do czyszczenia fugu. Chyba w ogóle to jest najlepszy produkt do czyszczenia. Czyli cytryna i soda. Połączenie tych dwóch składników wydaje mi się super czyścikiem. Biorę gąbkę, trochę czyściku, nakładam na fugę. Naprawdę jest ciężko umyć fugi, jak są bardzo zabrudzone, innym preparatem, bo już sprawdzałam. A zobaczcie, jak schodzi brud, używając takich naturalnych właściwie składników. Cytryna jest po prostu rewelacyjna.
Także taki czyścik nadaje się do ciężko zabrudzonych powierzchni. Zwłaszcza do fug. No, fugi naprawdę jest ciężko wymyć, prawda? Zobaczcie, jak tutaj jest na przykład. Zobaczcie. No nie musiałam długo szorować, żeby fuga została wybielona. Wiadomo, że gdzie jest jakieś dołeczki, jakieś takie zagłębienia, no to musimy dłużej poszorować, żeby to wymyć. Ale zostawić też możemy to na chwilę, a później podłogę zmyć wodą z płynem jakimś pachnącym na przykład. Zobaczcie, no nie do uwierzenia. Naprawdę próbowałam różnych środków i jest bardzo ciężko wymyć fugi. Natomiast no bardzo, bardzo podoba mi się ten czyścik. Jest niedrogi, wiadomo, każdy na pewno, no przynajmniej większość ludzi ma sodę w domu i cytrynę, prawda? Używacie cytrynę do herbaty na przykład. Cytryna nie jest droga, soda też nie jest droga. I rewelacyjnie czyści. Zobaczcie. No rewelacja po prostu. Jest to rewelacja. Więc zacznę może od wanny. Wannę już widzieliście. Ona była jeszcze zapakowana. Teraz już jest zamontowana. Słuchajcie, super działa. Jeżeli macie jakiś złoty środek, żeby odkleić te papiery, bo ten klej no, bardzo ciężko wyczyścić z wanny, więc jak macie jakiś złoty środek, piszcie pod filmikiem. W każdym razie zrobiliśmy sobie wannę i prysznic. Także wszyscy domownicy są zadowoleni, bo jest wanna i prysznic do wyboru, do koloru. Dyszki czyszczą się super, powiem Wam, bo tam miałam jeden komentarz, że współczuję czyszczenia dyszek. No to jest takie jacuzzi, wanna jacuzzi, no ma faktycznie sporo tych dyszek w koło są i trzeba każdą dyszkę wyczyścić, ale jeżeli się to robi na bieżąco, to nie ma z tym żadnego problemu. Słuchajcie, tu powiesiliśmy sobie taką zasłonkę.
W takim kolorze czerwono-czarnym, bo takie kolory nam pasują do łazienki. Następną rzeczą, która mnie urzekła w sklepie, była umywalka właśnie. No jest piękna, słuchajcie, bardzo mi się podoba. Pasuje nam do takich akcentów na wannie. W kolorze czarnym jest zagłównik i tutaj taki podłokietnik. No super, super pasuje do tego. Bardzo mi się spodobała. Kran też ma takie akcenty czarne, więc wybraliśmy właśnie taki kran do tej umywalki. No super nam to wszystko się zgrało. Słuchajcie, był problem na czym to osadzić, więc wybraliśmy taki, nie wiem, granit czarny. Było troszkę z tym problemów, ale byliśmy u pana kamieniarza, który nam świetnie dociął i wyszlifował nam ten kamień. Także no bardzo fajnie się prezentuje. Akcenty czarne, żeby nam to wszystko pasowało. No to jest mydelniczka, czyli taki pojemnik na mydło w płynie. Tutaj jeszcze sobie może coś dokupię na szczoteczki, bo na razie mam taki kufel <laughs> śmieszny. I słuchajcie, i z takich akcentów jeszcze czarnych mamy fajne wieszaczki. Strasznie mi się spodobały te wieszaczki na ręczniki. Ręczniki są czerwone, więc też fajnie to pasuje do wanny. I tutaj jest drugi wieszaczek, też na ręczniki, obok wanny, żeby było fajnie blisko dostać te ręczniki. Ubikacja tutaj pokrywa też jest w takim deseniu jak nasza kotara prysznicowa, więc też fajnie. I papier toaletowy też mi się spodobał, <laughs> śmiesznie wygląda. Pasuje właśnie do tych wieszaków na ręczniki. Słuchajcie, nawet kosz mi się udało kupić w kolorze czarnym. Także słuchajcie, rewelacja. Tą półeczkę Wam już pokazywałam, tam Wam podlinkuję filmik, jak składam te półeczki. Też miałam właśnie osobny taki filmik, bo te półeczki się nadają na buty, ale także na inne akcesoria. Tam wspominałam w filmiku, że nie tylko pojemniczki na buty, ale jak widzicie, wszystko można tam trzymać.
I nieszczęsne, słuchajcie, dywaniki, na które naprawdę bardzo, bardzo długo czekałam, ale w końcu mam, w końcu przyszły i jestem z tego powodu szczęśliwa. Do tego tam jakieś lustereczko w kolorze czarnym. Starałam się, żeby wszystkie akcenty były mniej więcej do siebie pasujące. Słuchajcie, mam nadzieję, że się Wam łazienka podoba. Moja metamorfoza łazienki <laughs> przebiegła sprawnie, bo już ją w sumie dosyć dawno skończyliśmy. No tylko niestety czekałam, tak jak już Wam mówiłam, na takie drobne rzeczy, zwłaszcza na dywaniki do łazienki, które szły półtora miesiąca. Słuchajcie, szok, ale tak jest. Więc co? Ja Wam serdecznie dziękuję. W ogóle ktoś dzwoni domofonem i troszkę nam przeszkadza, ale to nic, niech sobie dzwoni. <laughs> Ja Wam serdecznie dziękuję. Zapraszam Was do następnych filmików. Zapraszam Was do lajkowania filmów oraz do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia. Pa!
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.